Rolę beczek w procesie fermentacji. Jakie mamy rodzaje fermentacji? Najbardziej powszechny to jest tak zwana fermentacja reduktywna, czyli w, w kadziach zamkniętych nierdzewnych, moje ulubione słowo polskie, odbywa się fermentacja, czyli z owoców, to znaczy z mości, staje się wino dzięki temu, że z cukru naturalnego um, będziemy mieli albo staje się e, alkohol. E, Tutaj wszystko jest pod kontrolą, przede wszystkim e, temperatura. Te kadzie mogą być naprawdę mega wysokie e, i albo też kilkaset litrowe i wtedy ten kad zachowuje się no, praktycznie tak jak lodówka, co pół e, stopni Celsjusa możemy ustawiać temperaturę. To jest bardzo ważne, żeby, bo podczas fermentacji wytwarza się ciepło, a jeżeli temperatura by była za wysoka, to zabija bardzo dużo walorów i pozostaje tak naprawdę tylko owoc. No to ja mam taką bardzo mm, fachową określenie, że wino staje się kompotowe. Druga opcja to jest fermentacja tak zwana oksydatywna i w tym przypadku wino fermentuje się w, w beczce. Nie chodzi o dojrzewanie czy leżakowanie tak naprawdę już gotowe czy półgotowego e, wina, ale o fermentacji. I beczki nigdy nie będą, beczki drewniane czy dębowe nigdy nie będą hermetycznie zamknięte i przez te malutkie szpory powietrza, tlen też się dostaje do beczki i do wina i dzięki temu zupełnie inaczej przebiega ten proces. Problem tkwi w tym, że tutaj temperatury nie możemy regulować. Jedynie mamy wpływ na, na temperaturę pomieszczenia, czy najlepiej, i dlatego przede wszystkim wina trzyma się w piwnicach, bo tam po prostu jest zimniej. Mamy, to znaczy można jeszcze fermentować wina w tak zwanych otwartych kadziach i te kadzi mogą być y, na przykład z betonu, y, albo nawet y, na przykład pięćsetlitrowe plastikowe takie miski, wiadomo, plastik odpowiednie do, y, przystosowany do żywności. I u niektórych winiarzach wyobraźcie sobie takiego mniejszego basenu, który jest zalany po prostu winem i to wino tam sobie się fermentuje. Um, czyli mamy reduktywny, oksydatywny i w otwartych kadziach.
Jako ciekawostka powiem, że wina może być jednocześnie reduktywne i oksydatywne. Jak to możliwe? No właśnie tak, że część wina się fermentuje y, i potem troszeczkę dojrzewa się w, w tych zamkniętych y, kadziach, a część w beczce. I potem te dwa, te dwa wina, które są z tego samego szczepu, z tego samego miejsca, się łączą i dzięki temu będziemy mieli nieco bardziej złożone, zaokrąglone, balansowane wino, ale dzięki reduktywnej fermentacji owocowości, kwasowość też będzie, tak powiem, odpowiedni. Zakładam, że to dla większości Was to nie było aż taką nowością, ale mam nadzieję, że to, co teraz powiem, to będzie coś nowego dla wszystkich z Was. Mamy winiarza. Csaba Malatinszky, brzmi jak polskie nazwisko, ale Csaba jest Węgrem. I on wymyślił sobie, to znaczy on też fermentuje swoje wina od lat w beczkach, dębowych beczkach, ale chciał nieco więcej osiągnąć. Przede wszystkim, to znaczy koniecznie dla niego było, żeby to było beczka barikowa, nawet trochę większe, pięćset litrowa, ale coś musiał robić z ciśnieniem, które się pojawi podczas fermentacji i coś chciał jeszcze y, robić z tym, że, to, y, że te skórki, które od, oddzielają się od y, mościu, y, żeby to nie zostawały na, na górze, y, bo wtedy bardzo łatwo, łatwo, y, bardzo łatwo staje się to wino y, jakby octowe i wtedy wszystko jest do wylania. I tymi tematami poszedł do bedniarza i powiedział: panie, potrzebuję drzwi na beczki, żeby mógł e, całą fermentację robić czy mieć e, w beczce. Bo na beczkach generalnie są no, takie mniej więcej wielkości e, dziury, gdzie się sprawdza, co się z tymi winami dzieje, czy nawet e, się degustuje te wina podczas e, dojrzewania. Ale wiadomo, przez taką dziurkę te kiście z winogronami nie da się załadować do wina, więc potrzebował drzwi. Potrzebował taki tak zwany wentyl, którą był w stanie regulować ciśnienie w beczce, bo jakby tego nie było, to po jakimś czasie wszystko by się rozbuchnął i tam Wtedy tylko sprzątanie by było. Trzeci temat, co muszę rozwiązać, jak kurczę pomieszać y, to wino kilka razy dziennie, żeby skór, skórek y, się nie oddzielały się od, y, od mości. Bednarz przygotował te drzwi, żeby można było te kiście do beczki dać. Ten wentyl, żeby regulować ciśnienie, też dało się robić. I nasz Csaba musiał jeszcze robić taki, takie tak zwane szyny, przez co on dziennie kilka razy ręcznie przeturlał te beczki tam i z powrotem, żeby dzięki temu te skórki cały czas były pomieszane z mościem. Tak powiem, operacja się udała, pacjent, czyli nasze wino, się obudziło i okazało to wielkim sukcesem, o tym, o czym na międzynarodowych konkursach czy spotkaniach winiarskich też poproszono go, żeby to sprezentował. On zawsze to robił szczepem Cabernet Franc, bo ten szczep jest, to znaczy on jest znany jako Monsieur Cabernet Franc, czyli jakby on to zrobił z Merlot, to by było już prawie że świętokradztwo. Ja uzbieram i podam w tekście poniżej nieco więcej info, gdzie to było, jak to było prezentowane, ale dzięki temu naprawdę on stworzył zupełnie inny poziom winiarstwa. Nie jest, nie rozpowszechniało się to, bo no to jest, no to jest duży problem. Takie duże beczki kilka razy dziennie e, przeturlać e, się i aż tak, tak powiem, głaskać e, to wino, ale coś za coś. Zanim e, opowiem o jeszcze kilka e, ciekawych kwestiach, e, zapraszam Cię do subskrypcji i o, do włączenia alarmu, żebyś nie przegapił żadnych takich e, ciekawostek e, ze świata wina. Wracam jeszcze do tych beczek, e, do beczki dębowych i przede wszystkim do barikowych. Barikowa beczka to jest nic innego niż beczka o pojemności mniej więcej dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt litrów, tak plus minus. Taka beczka kosztuje w dzień dzisiejszy około tysiąc czterysta złotych. To jest cena netto, bez transportu, więc nie jest to tania rzecz. Jeśli zazwyczaj winiarze dwukrotnie, trzykrotnie wykorzystują e, takie, takie beczki i przez jeden raz wino leżakuje, no tak średnio powiedzmy rok, czasami dwa lata, dłużej nie za bardzo y, zostawiają te wina. Y, ale na przykład y, mam jednego winiarza, pana Michała Hollókőiego, y, u kogo te beczki mają nawet do trzydziestu lat. I takich starszych, naprawdę starych już beczkach jest już tak zwana pamięć beczkowa. Pamięć beczkowa to nic innego niż to, że podczas fermentacji czy leżakowania na ścianki wewnętrznej w beczce wytwarza się taka bardzo cienka warstwa z kamieni, przede wszystkim z kamieni wina, czyli to jest bardzo twarde i to nieco, tak powiem, zapycha tych, te szpory, o czym wspomniałem nieco wcześniej, ale też zachowuje walory czy charakterystykę z danego rocznika. I jeżeli już mieliśmy tam, nie wiem, piętnaście różnych roczników, no to ta pamięć beczkowa, czy średnia z tych piętnastu win, piętnastu roczników, będzie odczuwalna w danym winie. Więc możliwe, że jeśli jest nieco gorszy rocznik i te wina damy do takich starszych beczek, no to dzięki temu, że dostają średnia z poprzednich piętnastu lat, yy, będą znacznie lepsze, znacznie bardziej yy, wartościowe. Oprócz tych mniejszych yy, beczek, których nazywamy barikowych, są te jeszcze bez-, beczki tak zwane aszok. Yy, beczka aszok to jest beczka, która ma ponad pięćset litrów, ale nawet do pięciu czy sześciu tysięcy litrów. To są już bardzo duże beczki i na nich naprawdę drabinami, drabinami się wchodzi, żeby kontrolować czy degustować, sprawdzić te wina. Takie duże beczki ja widziałem w winnicy Varga nad Balatonem. Naprawdę robi wrażenie. I jako ostatnia dla mnie przynajmniej było mega ciekawe, że pewien winiarz zdecydował się odkorkować już zabutelkowane wina i dać powrotem do beczki na kilka dobrych miesięcy i potem jeszcze raz zabutelkować. Dlaczego podjął taką decyzję? Chodziło o czerwone wino i czerwone wino mimo już wielomiesięcznej e, dojrzewaniu w butelce dalej miał aromaty tak zwane zielonkawe. I takie nuty w czerwonym winie są traktowane jako błąd. I żeby jako zawalczyć z tym, z tym w sposób naturalny, winiarz wpadł na pomysł, że okej, odkorkować, wlać co jedną butelkę powrotem do e, beczki barrikowej e, i tam dzięki temu, że beczka barrikowa daje tak zwane swoje mm, gorycze, te taniny do wina, dzięki temu wino stało się naprawdę fenomenalne. E, ja dostałem od winiarza dwie butelki, tak żebym sam mógł degustować i bym pokazał e, sommelierom czy restauratorom. I jak po mniej więcej po miesiącu dzwoniłem do winiarza, że dobra, wina nie tylko mi smakowało, ale także restauratorom, no to już było już po ptakach, bo e, restauratorzy na Węgrzech byli szybsi i wykupili e, no po prostu całość. Tyle na teraz. Dziękuję i zapraszam na późniejsze odcinki.